Skończyła się moja pierwsza wspaniała wycieczka do Polski. Dzisiaj jest środa, 27 marca 2024 roku. Skończyła się moja pierwsza wspaniała wycieczka do Polski. W dzisiejszym wpisie chciałbym podsumować swoją pierwszą wycieczkę do Polski. Około 9 wieczorem 25 marca 2024 roku samolot, na którego pokładzie siedziałem, odleciał z lotniska Chopina i zaledwie godzinę później wyleciałem z Polski. Pomimo rad odwiedzenia innych polskich miast udzielonych mi przez kilkoro Polaków, moja pierwsza wycieczka do Polski obejmowała tylko stolicę. Podczas mojej dwutygodniowej wycieczki do Warszawy pisałem 22 polskojęzyczne wpisy przechowujące na stałe w formie pisemnej swoje prawdziwe doświadczenia ze stolicy Polski, a nagrywałem mnóstwo filmów trwających łącznie ponad 10 godzin przechowujących na stałe w formie wideo te same doświadczenia. Spotkałem się z ośmiorgiem Polaków, z którymi wszystkimi Urząd Morski umówiłem się na warszawskie spotkanie wcześniej, a połowa, z których okazała się płci żeńskiej. Odwiedziłem wiele słynnych warszawskich miejsc, w tym Centrum Nauki Kopernik, Łazienki Królewskie, Muzeum Fryderyka Chopina, Muzeum Pałacu Króla Jana III w Wilanowie, Muzeum Powstania Warszawskiego, Muzeum Życia w PRL, świecący napis Kocham Warszawę, Pałac Kultury i Nauki, Rynek Starego Miasta, Zamek Królewski itd. Kupiłem kilka pamiątek, w tym pamiątkę przypominającą Syrenkę Warszawską z rynku Starego Miasta, piórnik z Muzeum Życia w PRL, dwa różne medale z PKiN i kubeczek z godłem Polski z lotniska Chopina. W kilku różnych żabkach kilka razy kupowałem butelki wody gazowanej, które mi smakowały. Jechałem wieloma różnymi pojazdami transportowymi, w tym autobusami, pociągami metra, taksówkami i pociągami tramwajowymi. W gościńcu spróbowałem pierogów, które mi smakowały. W sumie doznałem mnóstwo przyjemnych doświadczeń w Warszawie i niezwykle mi się spodobała swoja pierwsza wspaniała wycieczka do Polski, więc z ogromną chęcią odwiedziłbym Polskę jeszcze raz w przyszłości.